Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ostatni odcinek się przyjął, więc super. A teraz na wstępie od razu chciałbym wyjaśnić kilka kwestii. Pierwsza to Polonez. Padł zarzut, że daleko mu od fabryki. W poprzednim odcinku był po prostu cały brudny, ale to nie zmienia jego stanu wizualnego po umyciu oraz stanu technicznego. Został całkowicie odremontowany, blacha od podstaw zrobiona, podwozie całe zakonserwowane oraz wymienione wszystkie elementy zawieszenia na nowe. Lakier został położony na nowo, a tapicerka w środku została uszyta na nowo z uwaga oryginalnego materiału F S O. Tak więc stwierdzenie, że wygląda jak z fabryki, chyba jest na miejscu. Wskaźniki fakt czasem wariują sobie, ale są oryginalne i niezmieniane. No i kolejna rzecz. Mówiąc, że ciągniki na tamtym gospodarstwie wyglądają niewiele gorzej jak fabryka, nie miałem na myśli ich stanu wizualnego, bo to logiczne, że jak pracują w polu, to nie będą idealne, ale miałem na myśli to, że wyglądają prawdopodobnie na oryginalne, niekombinowane. Dobra, reszta później, jak czas pozwoli, a teraz przedstawię wam dzisiejszy plan. Podjąłem decyzję, że zakupię gospodarstwo, które oglądałem jako drugie, z powodu tego, co pojawiło się w komentarzu. Nie będę musiał brać kredytu, a zostanie mi dość sporo gotówki na jakiś remont, na maszyny i ciągnik oraz jakieś inne sprawy na początek. Tak więc jedziemy tam, ale w międzyczasie tak zwanym oglądam jeszcze nieruchomość, która pojawiła się dosłownie wczoraj, ale to tylko tak dla zasady. Tak więc jadę sobie na spokojnie, oczywiście mam ze sobą przyczepkę z kosiarką i kilka innych niezbędnych rzeczy, tak aby móc zacząć coś na moim nowym siedlisku działać. Ale po kolei, jako że po drodze jest te małe gospodarstewku, które mam obejrzeć, to najpierw to właśnie uczynimy. No i jestem na miejscu, ale kurde, zarośnięte tutaj cholernie. I jakoś tak nie poczułem mięty do tego miejsca. No ale z drugiej strony w sumie to nieistotne, bo na razie w planach drugiego nie mam zamiaru kupować. No ale pooglądać można przecież. Z opisu wynika, że są tutaj trzy budynki i chyba wygląda na to, że faktycznie. Stoi jakiś starszy mały dom i dwie jakieś stodoły, ale widać, że stoi to nieruszane od kilku lat, bo tak wszystko zapuszczone, że nawet źle się tutaj chodzi. No ale generalnie budynki poza domem wyglądają całkiem nieźle, solidne takie i widać, że ich stan raczej jest dobry. Trzymają się kupy, że tak to ujmę. No ale nadal jakoś tak średnio kiepsko. Tu z góry widać, że te ogrodzenie takie jakieś niekompletne albo nie wiadomo co autor miał na myśli. Ach, powiem wam, szkoda czasu chyba na oglądanie tego.
Przelecę jeszcze tu na szybko z drugiej strony, ale nie ma fanfarów, z mojej strony ani trochę. No i cena do tego jest niewiele mniejsza od tego gospodarstwa z maszynami. A propos maszyn, to mam też namiar do właściciela tego podwórka, gdzie one stały i chciałbym się odezwać, czy nie chciałby części sprzedać osobno, ale to temat na inny odcinek, myślę. Chociaż nie powiem, tutaj w okolicy też oglądałem ogłoszenia, bo nie chciałbym nigdzie daleko jechać po nic, przynajmniej na razie, i z ciekawszych rzeczy widziałem ciągnik z przyczepą. Była to chyba sześćdziesiątka i przyczepa z drewnianymi burtami, ale nie wiem dokładnie jaki model, kilka maszyn jakichś typu pług, kultywator. Było też ogłoszenie z takim podnośnikiem do worków z nawozem i kilka innych. Ale to jak mówiłem, zajmiemy się tym tematem, myślę w kolejnym odcinkiem, jak ogarnę podwórko i zrobię rekonesans pól, co trzeba robić. Wtedy będę wiedział, jakich maszyn szukać w pierwszej kolejności. Dobra, bo znowu się rozgadałem. Kończę ten urbex i jadę tam, gdzie należy się. Patrzcie, ani nawrócić tutaj autem z tą przyczepką nie ma gdzie, bo takie chaszcze rosną. Trzeba będzie cofnąć na główną, ale jakoś damy radę, przecież nie takie rzeczy się robiło. Okej, udało się, więc ruszamy, bo drogi niewiele, a czas ucieka. W sumie pójdę też wam później pokazać wszystkie pola, bo się okazuje, że faktycznie jest ich trochę ponad hektar, ale nie wszystkie są tam za gospodarstwem, gdzie wam pokazywałem ostatnio. Więc w sumie też spoko, bo nie będzie tak monotonnie. Ale aby nie było monotonnie, to najpierw trzeba mieć czym jechać w to pole, a można powiedzieć, że zaczynam to gospodarstwo od zera, nie wliczając jednego budynku, który ma dwie wiaty i coś na wzór garażu w sobie. Tak więc mam pole do popisu. Tu po prawej faktycznie P G R był, ale już niestety nieczynny. Tego się dowiedziałem od właścicieli mojego gospodarstwa. Był kiedyś na sprzedaż, ale chętnych nie było. No i stoi tak o. Mam tutaj kilku sąsiadów, to jak przyjdzie pora, to trzeba będzie się pójść przywitać z jakąś flaszką, co by na krzywy ryj się nie pokazywać. No i dojeżdżamy. Tak więc oficjalnie pragnę powitać Państwa na moim nowym siedlisku, a kiedyś być może prawilnym gospodarstwie rolnym. Było trudno, ale w końcu się udało. Tak więc wjeżdżam i zaczynamy działać, bo motywacji sporo jest.
Dobra, nie gaszę jeszcze na chwilę Poltka, niech sobie odpocznie po trasie, a w tym czasie wam opowiem, jaki mam plan. Kurczę, zapomnieli psa wziąć ze sobą, albo gorzej jak zostawili go celowo. Biedak, nawet nie wiem jak się nazywa. No nic, trzeba będzie się nim zająć. Patrzcie, w zimę tego nie było widać albo uwagi nie zwróciłem. Siedlisko z widokiem na góry, piękny widok, zakochuję się w tym miejscu, cudownie. Ano właśnie, bo pod śniegiem nie było widać. Tutaj przy płocie był chyba jakiś taki warzywniak albo jakieś ziemniaczki, na razie zostaje i zobaczymy, co tutaj się wymyśli. A dalej już w sumie tylko zarośnięte podwórko z górką ziemi i jakimiś blachami. Tak więc pole do popisu jest. Jakieś drewno też jest poukładane, ale sądzę, że to szybko zużyję na ogrzanie domu i może jakieś wieczorne ogniska. No i generalnie miejsce na te drewno nie wiem kto i dlaczego akurat tam wymyślił, ale się wysprząta. Dalej mamy jakby zaczętą budowę czegoś, albo może ktoś chciał zrobić jakiś taki boks na obornik, albo jakiś mały budynek. Ciężko stwierdzić, co autor miał na myśli, ale na razie będzie służyło jako miejsce parkingowe. Kolejno jest na ziemi jakaś plandeka, przykryte tam nic nie jest, bo patrzyłem, więc albo ktoś ją suszy po myciu, albo nie wiem. No i dalej to już jakieś resztki materiałów budowlanych i inne rzeczy. A tam na końcu chcę zrobić sobie szerszy przejazd na tę łąkę, która jest za drzewami. Wytnę te przedostatnie drzewo, bo gałęzie sięgają ziemi i od razu zrobi się sporo więcej miejsca. Okej, bo czas ucieka. Biorę się za rozpakowanie moich rzeczy, a następnie za koszenie trawy i tych krzaków. Ta kosiarka w sumie z moich, a mam w sumie trzy, to chyba najbardziej się do tego nadaje. Ustawię nóż najwyżej jak idzie i myślę powoli, jakoś to przemieli. Pochowam sobie te rzeczy i ruszam z koszeniem. Na razie przynajmniej nie muszę narzekać na brak miejsca garażowego, bo w sumie nie chciałbym, aby kosiarka i polonez stały pod chmurką, bo mi ich szkoda, a staram się dbać. Dobra, bo ciężko mi było z kamerką rozładować kosiarkę, więc zrobiłem to bez was, ale jestem i możemy ruszać. Tak więc oficjalnie pierwszą ważną dosyć pracę w siedlisku uważam za rozpoczętą. A no i właśnie, bo tak chodzi tutaj ten pies. A ja nie mam pomysłu na jego imię. Może coś wymyślicie i napiszecie w komentarzach, a ja później coś z tego wybiorę? Byłbym bardzo wdzięczny. A co do koszenia, to jak sami widzicie, nie idzie to wcale tak źle. A od razu na podwórku tutaj zrobi się wizualnie lepiej. O wiele lepiej. Dobra, zostawiam was na chwilkę z dźwiękiem samej kosiarki, bo strasznie ryczy ona i muszę do was krzyczeć prawie, żebyście mnie dobrze słyszeli na nagraniu. Skoszę i wam powiem, jaki mam pomysł na pierwsze zabudowy w siedlisku.
Dobra, mniej więcej mam wykoszone. I zanim napiszecie, że było tam pełno kamieni, a ja kosiłem, to chcę powiedzieć tylko, że kosisko miałem na tyle wysoko, że żadnych kamieni nie ruszało. Więc spokojnie. Poltka z przyczepką sobie przestawiam, to znaczy przyczepkę zostawię w tym boksie, a Poltka schowam na tył do garażu. Chowam swój bolid jeszcze i lecimy razem. Pokażę wam moje pola oraz przedstawię plan na siedlisko. Oczywiście jest to tylko wstępny zamysł, ale na tą chwilę uważam, będzie to priorytetem. A mianowicie postawię sobie niewielki kurnik na kilkanaście albo kilkadziesiąt kurek maksymalnie tak, aby mieć swoje jajka. Od razu jak będzie gotowy, to pojadę i zakupię kury, ale chciałbym od razu takie nioski albo takie, które niedługo zaczną nieść. Następną rzeczą, a w zasadzie na równi z kurnikiem, powstanie wiata, którą umiejscowię przy tym warzywniaku tyłem do drogi głównej. A tutaj widzicie moje pierwsze pole z pszenicą. Poprzedni właściciele w zeszłym roku siali jeszcze część zbóż, bo nie było planu na sprzedaż. Kolejne to pole, uprawione, ale niestety chwasty się już wdały, więc trzeba będzie to ogarnąć. Wracając do tematu planów, póki nie dojdę do następnego pola, to zacznę się także rozglądać za maszynami. Najpierw skontaktuję się z właścicielem tego siedliska, z maszynami, które oglądałem i postaram się z nim dogadać, aby odkupić ciągnik, jakieś dwie przyczepy, jakiś pług, może siewnik. Generalnie wszystko to, co najważniejsze, ale to pewnie zobaczycie w kolejnym odcinku. I raczej chyba będę chciał się skupić na tym Ursusie C trzysta trzydzieści z tamtego gospodarstwa, a tutaj po blisku mam do obejrzenia tą sześćdziesiątkę, to też sobie skoczymy. No i dobra, tutaj zaraz naprzeciwko siedliska mam kolejne dwa pola, dwa pola i taki warzywniak, ale pokażę wam nie po kolei. To tutaj to chyba ten większy kawałek niż następny, ale niewiele. Na obu rośnie pszenica ozima. A tutaj właśnie zaraz będzie ten warzywniak, albo nie wiem w sumie co tam było, no ale kawałek jest. Więc można w sumie złączyć go z tym polem i będzie troszkę większe jedno pole. Dobra, lecimy dalej. Nie biorę Poltka, bo w sumie nie ma daleko, a trochę ruchu się przyda.
No a przy okazji pozwiedzam okolice. Bo o ile na siedlisku jestem trzeci raz i już mniej więcej wiem co i jak to na wiosce, nie byłem się jeszcze rozejrzeć. Kurna! Patrzcie, co tu u sąsiada stoi. Polonez Borewicz. Jak mój. Kurde, z rozpędu chciałem tam wejść, ale nikogo nie widać, to nie idę. Ale jajca. Normalnie poczułem się, jakbym był tutaj w latach osiemdziesiątych albo dziewięćdziesiątych, bo jednak aby spotkać u dwóch sąsiadów polonezy, to chyba rzadkość. Dziwne, że nie było chętnych na ten P G R. Przecież nawet z daleka widać, że budynki są zadbane, a wokół wielkich pól nie brakuje, to też byłoby miejsce idealne na jakieś większe, nowocześniejsze gospodarstwo. No i moje kolejne pola, a w sumie to pola, bo dwa to te wąskie, długie na prosto, a te drugie to te pole, które było widać z tych schodów tej stodoły, gdzie robiliśmy urbex. Dojazd jest tam od strony wioski, ale aż pod samo pole. Tak więc o to się nie muszę martwić. Podsumowując temat pól, jest ich około hektar trzydzieści, czyli na początek coś tam jest, a że zostało mi jeszcze trochę gotówki, to po zakupie maszyn się jeszcze pomyśli, aby dokupić albo wziąć w dzierżawę jakiś kawałek, tak aby stanąć na ten sezon w okolicy tych powiedzmy dwóch hektarów. Myślę, że na początek to jest odpowiednio, aby się ze wszystkim zaznajomić. No i co do maszyn, to możecie mi pomóc, ale wydaje mi się, że poza ciągnikiem i jakąś przyczepą potrzebne mi będzie coś do uprawy, bo widziałem kilka pól jej wymaga, na pewno potrzebny będzie siewnik, aby resztę pól zasiać, no i przydałoby się coś, aby nawieść je, czyli jakiś rozsiewacz albo opryskiwacz. Następnie na pewno przyda się jakiś pług, aby po zbiorach uprawić to wszystko, no i dobrze by było jakiś wózek do wapna nabyć, co by tą ziemię przywrócić do porządku. I to tak na sam początek myślę, że wystarczy, aczkolwiek wszystko zależy od dogadania i od cen, bo może jeszcze coś się kupi. No ale to w kolejnym odcinku, a na dzień dzisiejszy kończę. Jeszcze sobie pójdę pooglądać dom dokładnie w środku i zrobić listę, co wymaga remontu albo jakiejś renowacji. Dziękuję Wam za odzew pod poprzednim odcinkiem i za łapki w górę. Tutaj także będzie mi bardzo miło, jak zostawicie po sobie łapkę w górę i komentarz. Skoro ostatnio Wam się udało wbić ponad sto łapek w ciągu kilku godzin, to może teraz uda się wbić trochę więcej? Pamiętajcie, Was to nic nie kosztuje, a mnie motywuje i pozwala rozwijać kanał. Tak więc dziękuję pięknie i zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam, Romek.